Cześć, siemaneczko, z tej strony Napęd na 4. Dzisiaj pokażę Wam zestawienie samochodów, które możemy zauważyć na teledysku Teamu X. Pierwszy jest oczywiście samochód, w którym wystąpiła, albo na którym wystąpiła Natsu, czyli jest to Hummer Hot Pink, gorący różowy, długość 11 metrów, ilość miejsc siedzących 19, silnik V8, no i robi robotę w sumie, masa samochodu i długość też robi wrażenie. W tym mamy 329 koni mechanicznych, oczywiście w benzynie, automatyczna skrzynia biegów. Następnie jest to Czarek, wystąpił koło Mercedesa AMG GT-S. Pojemność silnika jest to 4 litry, 510 koni, 650 newtów. Rok produkcji tego samochodu to jest 2016 rok. Kolor nadwozia, jak możemy sami zaobserwować, to jest szaro-niebieski, skrzynia biegów oczywiście automatyczna, kolor wnętrza brązowy, paliwo oczywiście benzyna. Co możemy zaobserwować, to samochód już od niskich obrotów ochoczo zabiera się do pracy. Liniowo co prawda dostarcza siłę napędową. Pierwszą setkę zobaczymy już po 3,8 sekundy, więc nie jest to najgorszy wynik, jeden z lepszych. Oczywiście trzecią osobą jest Monia, Porsche 718 Cayman. Rok produkcji też 2016, kolor nadwozia czerwony, jak widzicie, piękny, jak to mówią, czerwony dodaje szybkości. Skrzynia biegów automatyczna, kolor wnętrza czarny, paliwo benzyna, pojemność silnika 2 litry, co prawda mało, ale naprawdę dobrze, dobrze wchodzi na obroty. W sumie tak jakby to była jednostka bez turbo i to aż do 7500 obrotów na minutę, więc naprawdę też jest wrażenie. Ta jednostka ma 300 koni mechanicznych i 340 Nm momentu obrotowego. Oczywiście 718 Cayman jest też niesamowicie szybki. Może z łatwością rozpędzić się do 275 km na godzinę, a setkę osiąga w zaledwie 5,1 sekundy. Czwartą osobą jest Karol. On wystąpił koło Forda Mustanga z roku 2019. Kolor nadwozia oczywiście zielony, skrzynia biegów automatyczna, kolor wnętrza czarny, paliwo też benzyna. Pojemność silnika jest to 5.0 aż i pierwszą setkę osiąga po 4,6 sekundy. VMAX ograniczono do 250 km na godzinę. Z ciekawostek mogę powiedzieć, że możemy założyć tu instalację LPG. Średnie zużycie gazu to 20 litrów na 100 km i przy takiej instalacji mamy przyspieszenie do pierwszej setki po 5,1 sekundy, czyli o 0,6 sekundy wolniej niż z silnikiem benzynowym. Następnie jest Patrycja, występuje ona z BMW. Jest to model bodajże M4 DKG o mocy 431 koni i pojemności 3 litrów wraz z 6 cylindrami. Ten model osiąga 550 Nm, również jest to silnik spalinowy. Skrzynia biegów oczywiście automatyczna.
Kolejną osobą jest Julia i ona wystąpiła przy Lamborghini Huracanie EVO z ryczącym silnikiem V10 i 640 koni mechanicznych, więc naprawdę na mnie robi niesamowite wrażenie. Oczywiście kolor pomarańczowy, skrzynia biegów w automacie, bo kto by to opanował przy manualnej skrzyni biegów. Kolor wnętrza czarny, paliwo oczywiście benzyna, pojemność 5,2 litra. Sprint od 0 do setki zajmuje 2,9 sekundy, a od 0 do 200 9 sekund, więc też robi wrażenie. Zatrzymanie z prędkości 100 km do 0 następuje po 31,9 metra. Prędkość maksymalna przekracza 325 km na godzinę. I ostatnią osobą jest Leksiu. On co prawda nie wystąpi przy samochodzie, ale też robi robotę. Ładowarka kołowa LW640G. Sześciocylindrowy, wysokoprężny z turbodoładowaniem z bezpośrednim wtryskiem paliwa, sterowany elektronicznie silnik. Skrzynia biegów typu Power Shift, w pełni przełączalna pod obciążeniem. 4 biegi do przodu, 3 do tyłu. Jednofazowy o przełożeniu dynamicznym, hamulec zasadniczy działający na 4 koła, pneumatyczno-hydrauliczny. Udźwig dla łyżki mamy 8 ton, więc też robi robotę. Co do sprzętu, w standardzie łyżka z zębami ogólnego stosowania pojemności 3,8 m3. Na specjalne zamówienie łyżka skalna o pojemności 2,8 m3 lub łyżka do towarów lekkich o pojemności 4,5 m3. Widły do palet, widły do kompostu, chwytak do pali. Więc myślę, że też ciekawe porównanie z samochodami. Też posiada silnik, nie elektryczny, więc mamy tutaj wszystko na jednym poziomie. Myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się spodobały takie filmiki, zostawcie łapę w górę, suba i zapraszam na kolejne filmiki, może recenzje, może tego typu filmiki. Do zobaczenia, cześć!